No wiem, no chłop u Tomka w ogóle ten zcheatował i sobie od razu poszedł do skrzyni. No.
Takie wszyscy czekają.
Tej muzyki.
Prawa autorskie, algorytm YouTube'a.
Boże, ale słabo.
Ale
No wiem, ale jakby chciałem tylko dla mnie, żeby nie było słychać.
algorytm YouTube'a jest taki, żeby zdejmować każdym kanałom suby i łapki. To jest ich cel.
Mi tak już ukradli suby.
A śmieszny jestem.
Mi już zajmowali chyba ten... No coś 20 subów na początku.
O, śmieszny jesteś, typie, kurde, no, jak mnie walną nawet. A ty grasz na hajfie czy na czym?
Jeszcze sobie... No ale wchodzę na CubeCrafta, sobie zagram mosty.
No nie, dawaj, ja chcę z tobą zagrać.
Co?
Ja chcę z tobą zagrać.
To dawaj na CubeCrafta.
Ale pierwszy blok to Beta Games, to się rozgrasz na Xboxie.
Metagames jest według mnie już nudne. Już umarło tak trochę.
Nie.
No dobra.
Zapraszam. Poczekaj chwilę.
Nie no, zaraz mi urwie live'a, ludzie.
Czemu?
No bo mi się myślę, że mam za słabe połączenie internetowe, nie wiem, o co chodzi.
Nie laguje ci.
No wiem.
Nie laguje ci w ogóle. Oh, me, bro.
Ludzie, dzisiaj będzie trochę krótszy live, może pół godziny, nie wiem. Co ty wyprawiasz? No nie wiem.
Czemu się kryjesz?
Witam i o zdrowie pytam. No siema.
Co ja zrobiłem najświętszego? Trafiłem wodę jak i lawę.
No widziałem. Nie. No nie da się tak grać.
Jaki ja nubem jestem, ja walę. Jo, jaki ja nubem jestem. Co ja robię? Daj to
O nie, no nie mogę, ja nie, <laughs> nie, dawaj na bridging.
Ale jeszcze jedna.
Nie chcę, proszę.
Bu, noob, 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 noob. Noob, noob guy. Noob guy.
Bridging jest bardziej ekscytujące i można więcej rzeczy robić.
Easy, easy, easy. Easy. <laughs> Ale, proszę państwa, ale esa. Ale super.
No ja nie wiem, jak można robić takie małe skoki na parkurze, dobra.
Co?
Nie, bo teraz na tym parkurze, co jest na bridging, tam na poczekalni, to tam są bloki na 1 i nie, na 0 i do góry. Skoki są.
Mhm. Cieszy mnie to. Tak bardzo. A co się płacisz? O co ci chodzi?
Dobra, oby fast building zadziałało. Nie, no to nie działa, to po prostu na myszce działa 2 sekundy i później już nie działa.
U mnie zadziałało. Ja zrobiłem już most.
Nie no, na padzie to jest ten. Na padzie jakby masz gałkę i ją możesz. No ją się po prostu przyjemniej spami. Myszką się da szybciej, ale.
<laughs> Chłop co robi w ogóle?
S. Chłop zepchnięty. Ale to było freestyle. Zrobiłem jeszcze 360, zanim wskoczyłem tam do tego portalu.
Chłop się buduje. Weź się tam popilnujcie. No musiał akurat w takim momencie jump boosta wziąć. Kto wziął jump boosta?
Ja nie jestem na moście.
Nasi obudowują bazę.
No to dobrze, no.
A co ja zrobiłem? To było głupie, co teraz zrobiłem. No.
XD chłop skoczył do Voida.
Ale to jest kozackie. Ja chyba będę miał tutaj lidera.
Ja te kopie już milion punktów zebrałem.
<laughs> No ja też właśnie. Przez ten most nam jakby kieruje grę.
Potwierdzam to.
A my to już mamy schodki, nie trzeba się budować. Nie no, chłop go zbustował, żeby tu wszedł. Co ten chłop robi w ogóle? Ja już punktów zdobyłem. Boże.
Ja też dużo punktów zdobyłem.
No my będziemy tutaj kierować.
O, jeszcze speeda zrobiłem.
No właśnie, ten speed mnie zabił.
A mnie mi polepszył życie. No, jednak mi uprzykrzył. Zapomniałem, że jak wchodzę na speedzie, to szybciej się poruszam.
No. A te strzały są po jakieś powolne, bo one, ich jest i tak mało. Ja mam 3 nadal. Dobra, walić. Ziu. Teraz ten speed pomógł.
Kurde, no jakiś Johnny Quell Page.
Co? Ja przecież ja zdobyłem powietrze chyba 10 albo coś takiego.
Ja miałem też 10.
No to ten chłop miał 5. Nie no, ja na live mam, że ja zdobyłem.
Chłopie, wiesz, jak ja klasowałem w tej rundzie?
Ja chyba, nie, wskoczyłem, no co najmniej 10 razy.
Ja zrobiłem speed, no, szybki most. Osiema.
No ten most nam przy ten pomógł. Siema, siema.
Ja zbuduję ten most.
No spoko.
S. To ja od razu za tobą.
Jest.
Czekaj, jeszcze dokończę ten most. Tylko oczywiście chłop mi musi spamić.
Gdzieś jak szybko zrobiłem ten most?
No ale jakby go nie, musimy go dokończyć, żeby był jakby żebyśmy wskakiwali do ich bazy.
Dokończony.
Nie no, spadłem, serio!
Dokończony jest jakby to.
O, tak, no tylko oni go niszczą.
Czerwony Dream.
No właśnie widzę, zastrzeliłem go z łuku.
Widziałem nie śmiech się.
Ale to było klacz.
Jezus, słyszysz ją?
No tak, słyszę.
To jest nienormalne.
Zapchnięty chłop.
Jakie?
Z kolejny punkt. Nie no.
Zostawię.
Ja nie wiem, jak my możemy przegrać teraz.
Kurde. A zrobiłem jakieś malutkie schody jakby to.
<laughs> Ile ich tu jest, Boże? Co jest? Jak ten chłop porobił? Skoczył na nas trzech, ten czerwony Dream. Skoczył na nas trzech i ten. I nas trzech zepchnął.
Tak? Ja to niszczę, żeby lepszy skok wyskoczenia. A, beka z tego Dreama.
Ja właśnie w niego strzelam. Co jest? Te strzały są jakieś zjebane. Ja nam tu buduję kolejne.
Jak ugrany na IQ, na IQ, na IQ.
Ja też skoczyłem. Yo. A to jest chłop w ogóle. A my mamy jeszcze zabudowane, no i... Chłopie, to jest...
Ja to buduję bardziej.
Aj, nie mogłem się. Nice.
Właśnie chłop tam skoczył, dwa chłopy skoczyły. Ej, nie wiem, co tym chłopom dało, że oni jakby to nam ucięli, jak my możemy sobie wejść tutaj na ten drugi most.
S.
Kolejny punkt. Szybko, nie, nie, szybko, no czemu to nie działa? Jest, jest, nie, nie!
To co idzie?
Jest!
Co ty tam robisz?
Nie, buduję się do góry i teraz właśnie zdobędę kolejny punkt. Nie, chłop mnie chciał, jest! S, porobione. Oni niszczą te mosty. Nie wiem, jak oni chcą w ogóle zdobyć jakikolwiek punkt. Poza tym jak ja mogę im tutaj zabudować na S, no i teraz mają przerąbane.
O nie, no!
Chłopie, mamy teraz...
Przypadkowo dałem gałkę w prawo i się wywaliłem.
Mamy teraz bus, znaczy ten... Idealnie zrobiony most normalnie. Do końca, żeby po prostu sobie skoczyć tam. Bo nam tam zbudowałem.
Aha. Też była maksymalna wysokość.
Oj. <laughs> Najgorzej.
Dobra, ale mamy most. Jakby co, mamy kolejny most.
Okej.
Kurde, źle.
Kolejny punkt. Nie no, teraz jak nie będę tym... Teraz jak nie będę miał najwięcej punktów, to ja nie wiem.
Ja nie będę na pewno miał najwięcej punktów.
Ja już nam zdobyłem chyba 20.
Ja nie wiem, ile zrobiłem, ale chyba 10-5. Raz?
I no tyle nam zdobyłem, że to nie ma szans, żeby... No... Co? Co?
Ja miałem 5. Ile ty miałeś?
Co miałem tylko 8? O co chodzi? Przecież ja
I mi wyszło przypadkowo, już idę do tego, nie widzę.
Nie no, spok. Wezmę jeszcze to.
Miałeś 8, no to prawda, bo liczyłem twoje i miałeś 8.
Aha, no to nie no słabo, ja cały czas od razu jak się respiłem, to wskakiwałem.
O.
O.
Siema, Pyszu.
Czekaj, bo się napiłem. O, dobra. Jestem. O, siema, czekaj. Pana to. Pana mnie teraz. Siema. As.
Dobra.
Pewnie nie wiesz, jak ja robię tego, że tak szybko klikam.
O nie.
Kurde. Dawaj wyścig, dawaj wyścig.
Nie, nie, bo ja mam trudniej trochę. Na myszce, czekaj.
Kurde, no zblokowało mnie.
Spadłeś.
Klocek mnie zblokował. O, dokończasz most.
No trochę, bo jakby spadłem. Ja teraz gram normalnie w Fortnite, nieważne. No nie, wygrywają. Bo na początku się wjebali tutaj do nas.
Nie, czemu mi nie budowało? Co ty tam nawalasz ludzi?
No mnie nawalają.
Jak ich zrobiłem na S, ale idealnie, idealnie to się zjawić.
Nie no, my to przegrywamy.
Spokojnie, Andrzej, nie denerwuj się.
Jak ma się nie denerwować? <laughs> Jest, to było w ogóle. O kurde, nie no, cały czas mnie swędzi morda. No spadłem do jakiejś dziury ulanej. Jakkolwiek to brzmi.
No nie, źle użyłem kombo.
No nie, no ten chłopy... Nie no, co jest? Nie no, tak mnie swędzi ta morda, cały czas jesteśmy na niej.
Wiesz, jak oni, kurde, obudowali?
No i chuj mnie obchodzi, jak my obudujemy, my po prostu będziemy od nich lepsi.
Kurde, zepsuł mnie.
XD. O nie, <laughs> nieważne, próbowałem być mądry. Spróbuję zrobić ten fast bridge, albo nie wiem. Albo nie, nie chce mi się. No ja skąd? Przecież on miał... On w ogóle się patrzył w dół i się budował. Budował się...
Za 6 minut można dołączyć do turnieju w Rocketa.
Proszę?
Ja. Za 6 minut można dołączać do Rocketa.
Ja nie wiem, czy to łączę. Ło, ale dostał kombosa. No nie, no tu nigdzie nie da się zrobić klacza, to jest do dupy.
Kurczaczki pieczone.
Nie no, tyle ulańców tutaj jest.
Wiesz, że trzeba iść od tyłu? Chodzić.
Nie no, tu się nic nie da zrobić. Ja sobie biegnę, no i jak chłop ma łuk z knockbackiem, no i nic nie mogę zrobić.
Ja spróbuję teraz kopać całe.
Spoko, ja spróbuję zrobić cheaty. Albo nie, nie da się.
Ja teraz kopię całe, ale i tak przegram.
No. Jakby tu się nic nie da zrobić, bo oni nam to. Nie no, nie mieliśmy szans.
Byłem top playerem. Jezu, jakie lagi, ile Steve'ów to jest, ja wolę.
Byłem tu dwa punkty może.
O, twój tata. Po twojego taty.
Proszę?
Po twojego taty.
<laughs> XD.
Po lubisz Disa.
Bez killu. Kocham Disa. No to wszystko.
Po twojej taty.
Eggwarsy nie, nie Eggwarsy, Eggwarsy są za długie. No dobra, nieważne.
Po swojej mamy.
Mhm.
To taka taktyka, ty osłaniasz jajko, a ja wiesz.
Nie, nie, Tomek, nie. Znaczy, no tak, sorry, sorry. Tylko na kompie jakby też tak trochę będę atakował. Bo jakby mamy plus 10 do skillsa.
O, jesteś villagerem.
Połowy. Mam 2 IQ. S, dobra. Nie no, jak ja będę tak naspamił chłopowi, jak słyszałeś przed chwilą, no to chłop by umarł w sekundzie.
Overturet.
Tu na górze nic nie ma, nie. O, jest fall damage? Tak, jest fall damage, jestem debilem. Ale dawno nie grałem Egg Warsów.
Ja ukradłem więcej tych. Pomóż, ja nie mam bloków. <laughs> Pomóż, Pyszu.
Ale gdzie ty jesteś?
Tutaj jestem przed tobą.
Nie pomogę ci. <laughs> Nie no, że to. Spadł, ej, mi teraz spadł. Dobra, czekaj, idę już do ciebie.
Zrób mi parę bloków.
To ja tam pójdę na chwilę na środek.
To idź po jakieś życie.
Jestem totalnie bez niczego. Idę po te 4 diamenty. 4, ja bym chciał 5. Jest dobra, 5 diamentów. A i sprawdzisz, czy tu nie ma generatora?
Co?
Sprawdzisz, czy tu nie ma generatora diaksów?
Jeszcze raz?
Sprawdzisz, czy gdzieś tu nie ma generatora. A, jest generator diaksów. Dobra, to mamy diaksy.
Nie.
No mamy już diaksy, dobra.
Dobra, to wiesz, tak tylko, że ja odblokowuję generator.
No spoko, znaczy ja już odblokowałem.
Ale diament.
No, diamentów odblokowałem.
Okej. To idę po więcej.
No spoko. To właśnie go ulepszaj, bo jak go ulepszymy, to już będziemy, wygramy po prostu.
Spadłem. Nie widziałem tej dziury tutaj.
O nie. Najgorzej. Co jest? No, nie, ale są... Czemu kupiłem żelazny? Czemu mam kamienny?
Ale się laguje.
No, halo! Nie no, mam lagi totalne.
To jest fajne. Kurde, to jeszcze bloki. No ale wiesz, że my jesteśmy totalnie w tyle?
Co jesteśmy?
Tyle?
No wiem.
Dobra, jak jeszcze słaby.
Co? Jak?
Koniec się tam było.
Co? No i jeszcze mnie zepchnął chłop. No co jest? Chłop na serio musiał mieć jakieś cheaty. To nie ma innej opcji. No przecież jak inaczej? Ty tam... Może ja mam takie lagi, że ja normalnie już skończę streama. Dobra ludzie.
No to została mi baza.
No, fajnie było jak...
5 godzin później.
No więc już nie będę przedłużał, więc siema ludzie.